Dzień dobry, cześć. Jeżeli oglądacie to wideo, to zapewne zainteresował Was nasz nowy, w pełni elektryczny Mercedes EQV. Jest nam bardzo miło, że właśnie w takiej formie możemy przedstawić Wam najnowszego członka rodziny EQ, a także opowiedzieć o tym, dlaczego Mercedes EQV to świetny wybór dla Was i Waszych rodzin. W tym materiale pokażemy, jak jeździć elektrycznym Mercedesem EQV, opowiemy o jego najważniejszych danych technicznych, w tym o zasięgu na jednym ładowaniu, wskażemy najważniejsze elementy wyposażenia standardowego i opcjonalnego, a także opowiemy o przewagach nad samochodem spalinowym. Zacznijmy jednak od podłączenia go pod szybką stację ładowania, a pod koniec materiału przekonamy się, ile procent baterii udało nam się doładować w tak krótkim czasie. Zapraszamy! Silnik elektryczny o mocy 204 koni mechanicznych i o maksymalnym momencie obrotowym wynoszącym 362 Nm pozwala rozwinąć prędkość 160 km na godzinę i zapewnia nam bezpieczną jazdę. Nie bez znaczenia jest tutaj brak tradycyjnej skrzyni biegów. Samochody elektryczne jej nie potrzebują, a dzięki temu moc trafia na przednie koła natychmiastowo i bez żadnych opóźnień. Litowo-jonowy akumulator został umieszczony pod podłogą pojazdu, dzięki czemu nie ograniczamy przestrzeni we wnętrzu. Pojemność użytkowa akumulatora wynosi 90 kWh, co daje nam zasięg 356 km według normy WLTP. Czas to pieniądz, dlatego akumulator o pojemności użytkowej aż 90 kWh możesz naładować do 80% w około 45 minut. Jest to możliwe przy użyciu szybkiej stacji ładowania ładującej prądem stałym o mocy 110 kW. Podłączenie Mercedesa EQV do tego typu stacji jest bardzo proste. Wystarczy odblokować pojazd, wcisnąć delikatnie klapę przy gnieździe ładowania i podłączyć wtyczkę CCS. Ale oczywiście to nie jedyny sposób, w jaki możesz naładować EQV. Możesz do tego wykorzystać klasyczne domowe gniazdko elektryczne albo dedykowaną ładowarkę naścienną Mercedes-Benz Wallbox Home o mocy 22 kW.
Podłączenie samochodu do ładowarki naściennej jest łatwe i szybkie. Wystarczy wpiąć kabel z wtyczką typu drugiego. Ponadto, będąc kierowcą EQV, można korzystać z atrakcyjnych stawek energii w ogólnoeuropejskiej sieci stacji Ionity. To wszystko sprawia, że EQV opłaci się Tobie i Twojej rodzinie. W końcu oferujemy usługę, która umożliwia Ci uniknięcie konieczności posiadania kilku różnych aplikacji i kont do różnych stacji ładowania. Zamiast tego będziesz mógł aktywować ładowanie we wszystkich stacjach widocznych w nawigacji pojazdu przy pomocy tylko jednej karty RFID otrzymanej wraz z odbiorem samochodu. Raz w miesiącu dostaniesz zbiorczą fakturę za wszystkie transakcje. W przeciwieństwie do samochodu spalinowego nie ma tu sprzęgła ani skomplikowanych mechanizmów przeniesienia napędu. Dzięki temu silnik elektryczny od razu umożliwia nam jazdę i oferuje maksymalny moment obrotowy i moc. Przewagę elektryka odczujemy jednak nie tylko podczas przyspieszenia. Dzięki rekuperacji, czyli odzyskiwaniu energii podczas hamowania pojazdu, której siłę możemy zmieniać łopatkami przy kierownicy, w większości sytuacji drogowych będziemy mogli prowadzić Mercedesa EQV niemal bez używania hamulców. Samochód podczas zwalniania zamienia energię kinetyczną w prąd przy użyciu silnika elektrycznego. Dzieje się tak w każdym trybie rekuperacji, za wyjątkiem D+, który pozwala na swobodne żeglowanie. W trybie rekuperacji D-Auto stopień rekuperacji zmienia się w zależności od warunków drogowych. Zestaw wskaźników różni się od tego, który znamy z klasy V. Zamiast obrotomierza mamy wskaźnik zużycia energii pokazujący, czy w danym momencie zużywamy energię, czy ją odzyskujemy, a także wskaźnik procentowy dostępnej mocy silnika. Wyświetlacz między zegarami pokazuje informacje o aktualnym poziomie baterii, zasięgu, zużyciu energii, a także wybranym poziomie rekuperacji czy programie jazdy. Do dyspozycji mamy kilka programów jazdy. To rozwiązanie, wprawdzie znane z konwencjonalnie napędzanych modeli, zostało tu opracowane na nowo na potrzeby napędu elektrycznego. Programy te modyfikują maksymalną dostępną moc silnika, moment obrotowy i moc klimatyzacji. Wpływają przez to na możliwy do osiągnięcia zasięg. Podczas planowania trasy nawigacja bierze pod uwagę aktualny zasięg samochodu i na tej podstawie wskazuje, gdzie możemy po drodze naładować pojazd, a także optymalizuje trasę na jak najkrótsze postoje. Dodatkowo z nawigacji możemy dowiedzieć się więcej szczegółów na temat danej stacji ładowania.
Sprawdzimy, z jaką mocą możemy w niej naładować samochód, jakiego rodzaju wtyczki oferuje, a także czy w danym momencie jest dostępna. Usługa Live Traffic dostępna za darmo na 3 lata informuje nas o bieżących warunkach drogowych i pozwala ominąć korki. Stylistyka EQV od razu zdradza, że to prawdziwy Mercedes. Front jest zdominowany przez czarny grill, a pakiety stylistyczne EQ dodają jeszcze więcej charakteru. Praktyczne nadwozie i przestronne wnętrze sprawi, że doceni go aktywnie spędzająca czas rodzina. Mercedes EQV jest dostępny w dwóch wariantach długości, w wersji długiej i ekstra długiej. W obu przypadkach ma 1,91 m wysokości, dzięki czemu bez problemu mieści się w garażu podziemnym. W ofercie są wersje mieszczące 6, 7 lub 8 osób. Przestrzeń ładunkowa wynosi od 1030 do 4630 litrów. Elementy świadczące o przynależności do rodziny EQ znajdziemy również we wnętrzu. Deska rozdzielcza oraz panele w drzwiach są pokryte niebieską skórą, a elementy na konsoli środkowej są wykończone w kolorze różowego złota. W zależności od wariantu otrzymujemy tapicerkę z niebieskimi elementami albo czarną skórzaną tapicerkę z przeszyciami w kolorze różowego złota. Mercedes EQV jest znakomicie wyposażony już w podstawowej wersji. Standardowe elementy wyposażenia to m.in. podgrzewane przednie fotele, nawigacja z usługą Live Traffic, ponad 10-calowy ekran dotykowy oraz pakiety systemów asystujących dla kierowcy. Wśród nich warto zwrócić uwagę na pakiet asystenta jazdy, aktywnego asystenta układu hamulcowego, asystenta martwego punktu, czy też asystenta utrzymania pasa ruchu. Do samochodu dołączony jest również kabel do ładowania z wtyczką typu drugiego o długości 5 metrów. Wyposażenie opcjonalne otwiera szeroką możliwość personalizacji. Klienci mogą zamówić m.in. zawieszenie pneumatyczne Airmatic, pakiety stylistyczne EQ, dzięki któremu samochód zyska charakterystyczne elementy wykończenia zewnętrznego i wewnętrznego, inteligentny system oświetlenia LED i elektrycznie otwieraną tylną klapę. We wnętrzu może znaleźć się lodówka, szklany dach i wielostrefowa klimatyzacja. Poza bazową ofertą systemów bezpieczeństwa dostępne są m.in. układ Distronic Plus, pakiet parkowania z kamerą 360 stopni, asystent świateł drogowych Plus, Parktronic, system Pre-Safe i nadokienne poduszki powietrzne również w przestrzeni pasażerskiej.
Mercedes EQV oferuje również usługi łącznościowe Mercedes Me, dzięki którym możemy sterować, a także kontrolować samochód z aplikacji dostępnej na smartfony. Możemy m.in. sprawdzić stan płynów, naładowania baterii, przebieg czy lokalizację samochodu. Aplikacja pozwala też zarządzać wstępną klimatyzacją dla większego komfortu już od pierwszych minut podróży. Dzięki Mercedes Me zyskujemy również zdalny dostęp do pojazdu. Możemy zdalnie otwierać i zamykać auto za pomocą naszego telefonu. Wreszcie możemy wygodnie zaplanować trasę z domu przy użyciu telefonu i wysłać ją do nawigacji w samochodzie. Mercedes EQV ma w wyposażeniu standardowym także sterowanie głosowe Linguatronic. Żeby je aktywować, wystarczy wypowiedzieć komendę głosową Hej Mercedes,
Słucham? Co chcesz teraz zrobić?
prowadź do Gdańska.
Wyznaczam trasę do celu Gdańsk.
Koszty ładowania EQV w domu są kilkukrotnie niższe niż koszty tankowania samochodu spalinowego. Eksploatacja jest tania dzięki mniejszemu skomplikowaniu konstrukcji i ograniczonemu zużyciu elementów ciernych. Rekuperacja oszczędza klocki hamulcowe, a koszty serwisowe są około dwukrotnie niższe w elektryku niż w aucie spalinowym. To jednak nie koniec korzyści. W cenie auta jest pakiet 4 przeglądów do wykonania w ciągu pierwszych 4 lat od zarejestrowania samochodu. Dzięki temu otrzymujemy poczucie bezpieczeństwa, mniejsze ryzyko awarii, a także spełniamy warunki, aby zachować gwarancję na pojazd i akumulator. W końcu w standardzie samochodu otrzymujemy przedłużoną do 8 lat lub 160 tysięcy kilometrów przebiegu gwarancję na akumulator. Oszczędności na paliwie, cisza, spokój, komfort, duży zasięg, no i oczywiście lokalna bezemisyjność. Czy Mercedes EQV może zastąpić konwencjonalnie napędzany samochód? Zdecydowanie tak. Zasięg EQV przekracza potrzeby większości kierowców, a komplet zalet, który znacie z klasy V, pozostaje w nim obecny. Mało tego, będąc kierowcą EQV, możecie korzystać z licznych udogodnień wprowadzonych przez wiele polskich miast. Między innymi możecie poruszać się buspasami albo parkować bezpłatnie w strefach płatnego parkowania w centrach miast. Te i wiele innych udogodnień, a także bogate wyposażenie standardowe EQV czynią z niego naprawdę rozsądny wybór dla Was i Waszych rodzin. A jak poszło nasze szybkie ładowanie? Po około 15 minutach przybyło nam prawie 100 km zasięgu. Myślę, że to naprawdę świetny wynik. I to już wszystko na dzisiaj, ale jeżeli macie dodatkowe pytania dotyczące Mercedesa EQV, skontaktujcie się z nami. Pomożemy Wam bardzo chętnie, dlatego że o tym samochodzie naprawdę można opowiadać godzinami.